I really think you should.
Siemaneczko mordeczki, z tej strony Spadek, witam was wszystkich bardzo w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w... Mm, jak to się nazywa? Moto X trzy M, jakoś tak chyba. Zainstalowałem to wczoraj. Miałem w co grać w Lasta, już prawie całego już przeszłem. Bo nawet sami widzieliście, jaki mam level, a... Dzisiaj muszę radio ściszyć, bo tu radio mam. Dobra. Są jakieś tam przeszkody, coś takiego, czy coś. Znaczy nie zawsze takie coś jest, ale na każdej mapie musi być jakaś przeszkoda, no nie? Dobra. No. Takie, takie. Nora! Dziwne trochę, ale mi to no, takie... Nie, może dla was być dziwne, możecie tam, nie wiem, robić co z tym chcecie, ale prosiłbym was, nie? Teraz y, robimy coś takiego. Dobijamy do stu subskrypcji. Do stu dobijamy teraz. Jak będzie sto subów, to już będziemy mieli... Już będę, nie wiem, nagrywał normalnie z wami, tak wiecie. Cały czas będę wam jakieś filmy wstawiał czy coś. Jakiś tam nowych gier czy coś. Jurassic Survival już mi się nie opłaca, bo to jest jakieś gówno takie. Wiecie, nie? Takie. Last dla mnie jest lepszy, bo Last, mam, wiecie, Last jest o wiele, o wiele, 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 wiele lepszy. Nie wiem jak dla was albo dla, nie wiem tam, jak ktoś będzie od, y, oglądał, a uważa, że Jurassic jest lepszy, no to uważajcie sobie, tak jak każdy ma swoje zdanie, ja uważam, że Last jest lepszy dla mnie, a dla was może być wszystko lepsze. Raczej wiecie, o co mi chodzi, nie? Zresztą, nie wiem, Jurassic jest lepszy od Lasta. Nie wiem, pisajcie mi w komentarzach, to wtedy wam napiszę, że nie wiem. No nie wiem, na pewno coś wam napiszę, ale nie wiem co. No nie. Kurde, patrzcie na to. <laughs> No nie, muszę to od nowa wziąć. Kiedyś to ja tu miałem całe przeszłe na komputerze. Dobra, włączył mi się, bo miałem wirusa. Nie mogłem go w ogóle włączyć i dlatego... No nie! Już to miałem przeszłe, gówno, nie wiem. Nie wiem, tego intro raczej nie będę używał, bo nawet sami widzieliście. Myślałem, że to będzie tak fajnie wyglądać, a to nagle się okazało, że to jakieś takie gówno jest. Co ja mam tam takie intro, nie wiem, może puszczę to moje intro, intro, takie to prawdziwe. Nie wiem jak, ale może to zrobię, może nie. No ale nie wiem. Zobaczymy.
Ja wychodzę i drzwi wychodzą razem ze mną. No, tak, proszę pani, na chciałbym można powiedzieć. Proszę pani, ja pójdę naprawdę na spacer i mam zabrać
Lol.
Codziennie przed ósmą w Radiu Z.
Wow!
Posłuchaj, reklama.
Fuck. No nie. No. Co za... Coś dziwne. Wow! Przedziurawiło mnie to gówno.
Pięćdziesiąt złotych przeznaczone przez Kasę Stefczyka na wybrany przez Ciebie cel charytatywny. Zdecyduj na który. Lista organizacji i regulamin akcji dostępne na kasa stefczyka kropka p l. Kasa Stefczyka. Ty pożyczasz, razem pomagamy. Akcja trwa od drugiego października do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku. Rzeczywista roczna stopa oprocentowania wynosi dwanaście przecinek dwa procent. Decyzja kredytowa zależy od indywidualnej oceny zdolności kredytowej.
No nie! Co za gówno.
O apetyty laureatów dba sponsor, dostawca świeżych
Dobra, nie wiem, może nam się uda to całe teraz przejść w tym odcinku, nie wiem.
Forte z najwyższą dawką wyciągu z różeńca. Pomoże Ci w stanach napięcia nerwowego i stresu. Na uspokojenie. Doppelherz.
Lecajemy, tutaj byłem nas zmiażdżyło, chociaż kiedyś mnie tu kurde zmiażdżyło i byłem płaskać. Plaskać byłem. Płaski po prostu. Nie wiem, w czym tutaj jest takie utrudnienie, że to się odbija, czy co, nie wiem.
Będzie kosztować każda pożyczona złotówka. Getin Bank. Finanse na prostych zasadach.
Uzależniona jest od oceny i badania zdolności kredytowej. Rzeczywista roczna stopa oprocentowania na podstawie reprezentatywnego przykładu wynosi dziewiętnaście
Nie.
Marian, co to jest?
No, to okazja goni okazję przecież.
Ale Marian, takie wielkie!
No, mega, co? Mega okazje w Media Expert. Na przykład telewizor Sharp Smart T V.
No byłem już przed metą, kurde.
dziewięć złotych.
On jest ciężki ten motor, nim się ciężko steruje.
A plus plus za jedyne siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Może wam to się wydawać, ale to się ciężko nim steruje trochę.
Na morze zachwycający widok na panoramę gór. Już teraz wejdź na Radio Z B. Opisz w formie planu swój pomysł na spędzenie rodzinnego wypoczynku w Sandra Spa i wygraj tygodniowy pobyt. Sponsorem konkursu jest kompleks czasowy Sandra Spa w Pogorzelicy lub Karpaczu. Badaj świat od rodzinnego Sandra Spa E U. Z sekretu Napoleona. W hipermarketach Carrefour na wszystkie zabawki ma być super rabat. Aż do dwudziestu procent w formie e-kuponu na kolejne zakupy. I tak do niedzieli dziewiętnastego listopada.
Jest, przeszłem. O właśnie, może tego Minecrafta kupię sobie.
Podsumowując, chyba nie muszę tłumaczyć Państwu jako słuchaczom Uniwersytetu Trzeciego Wieku, jak ważny jest magnez w wieku.
Możliwe. Muszę czternasty jeszcze przejść, bo nie skończyłem go.
Ale pamiętajmy, magnez magnezowi nierówny. Ja polecam Państwu Neomag Cardio. Neomag Cardio
Pada, ja nic nie widzę.
wspiera układ krążenia, a do tego suplement diety Neomag Cardio wytwarzany jest przez wiodącego producenta leków. Neomag to gwarancja dobrego wyboru. Neomag. Taki powinien być magnes. Aflofarm.
Czy w tym roku święta też będą magiczne?
Przyrządź bliskim magiczne święta i sięgnij po Milka Alpejskie mleczko za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie.
Tutaj, tu.
A tylko do niedzieli karp za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Jest, przeszłem. Tego Minecrafta może kupię, może nie.
Tym, co dobre. Dlaczego się uśmiecham? Odwiedziłem ostatnio butik Wólczanka. Mój apetyt na zakupy został.
Dobra, kończymy ten odcinek. Elo, do następnego odcinka.